Cześć ludzie, cześć e, chłopaki, cześć dziewczyny. E, Browar Gdynia wziął się znowu za warzenie e, na wizji, bo generalnie warzenie jest, jak już powiedziałem, praktycznie non-stop. E, Warzymy dzisiaj ociekający chmielem styl. E, W zeszłym roku bardzo, bardzo praktycznie rzecz, powie, e, praktycznie rzecz biorąc, e, zapomniałem o stylu A I P A, I P A, sesyjna I P A, wędzona I P A, dymiona I P A i tak dalej, podwójna, potrójna. To będzie miało miejsce w tym sezonie. Sesyjna I P A już jest uwarzona. W tej chwili przechodzimy do mm, A I P A, czyli American India Pale Ale. Będą dwie wersje za jednym razem, mm, czyli klasyczna na takim różnym chmieleniu i bardzo mnie interesujące single hopy. Single hop będzie na chmielu Jarrillo bądź Jarillo. Był to kiedyś chmiel jeszcze pół roku temu nowofalowy, ba-, bardzo nowy. Nowofalowy to jest. Interesuje mnie, co on daje, to co on daje, co on wnosi do A I P Y. A I P A będzie o balingu szesnaście i pół plato. Oczywiście I B U będzie siedemdziesiąt bądź osiemdziesiąt. E, waham się, bo jest ustalone, właśnie nie wiem, <laughs> siedemdziesiąt, albo oczywiście to wszystko opowiem. Czyli mniej więcej taki zarys stylu. Woda. Woda jest. E, jak zwykle gdyńska woda jest według mnie gotowa do warzenia piw ciemnych, typu porter, typu stout i tak dalej, i tak dalej. Woda jasna do piw jasnych. E, to jest woda z Makro. Aro, taka shit woda, złoty pięćdziesiąt siedem za pięć litrów. Ona ma dla waszej informacji skład podany, nadźwigałem się, spociłem się dźwigając to, dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek pięćdziesiąt sześć miligramów na litr em, składników mineralnych. Wolałbym mniej, ale, ale, ale co zrobić? dwieście siedemdziesiąt trzy to jest taki standardowy, że tak powiem, przykład wody źródlanej. Start. Przystępujemy do śrutowania. Przed nami osiem kilo śrutowania pejla, wobec tego musiałem trochę zmechanizować, zmodyfikować. Zaraz wam pokażę, jak to zrobiłem śrutownik. W tej chwili odmierzam pierwszy kilogram taką szuflą. Tutaj na wagę sypię, tego już nie będziecie widzieć. Słodu pale, słodu ze, ze Strzegomia. Plan jest na trzydzieści litrów. I teraz uwaga, uwaga. Nie zwracajcie uwagi na e, generalnie mm, ogólną atmosferę, czyli bałagan. W końcu męska kuchnia, nie? I coś mi tu krzywo jest. Nie wiem, co tu się dzieje. A, krzywo jest coś złożone, dobra.
Może tak, tak będzie prościej. E, wiertarka. Wiertarka, e, śrutownik standardowy, taki jak e, można kupić. On jest prawdopodobnie najlepszy. Jakoś e, stało się tak, że on mi się sprawdza e, najlepiej, krótko mówiąc. Śrutuję do wora. Kurwa. Śrutuję do wora też. Jeszcze go zmodyf-, jeszcze go zmodyfikowałem o coś takiego, czyli jedna z wód z obciętym, z obciętym e, dnem. Trochę za wąskie przejście jest, mogłem sobie, ale aczkolwiek są jeszcze gorsze. I teraz tak, ten kilogram e, słodu wsypuję do zasobnika. Tak? Wkładam to. Po prostu wkładam w, e, w, no w co? I sypię drugi kilogram. O, jeszcze zaraz wszystko rozwalę. Sypię drugi kilogram. Będzie ciut szybciej. To jest e, e, słód pejlowy e, w ziarnie. Biorę taki, ponieważ mogę go dłużej przetrzymywać i kupować więcej. W takich workach dwadzieścia pięć kilo, co za tym idzie taniej. Także jeżeli stać Was na tego typu inwestycje, to polecam, bo różnica na kilogramie jest około, nawet dochodzi do dwóch złotych, złoty pięćdziesiąt. E, sypię e, do tego tutaj dwa i zobaczcie, sypię trzeci kilogram, to znacznie przyspiesza robotę. Muszę być do Was tyłem odwrócony przez jakiś czas, sorry. No nie mam, już nie mam ręki. Kiedyś w sklepie spożywczym na praktykach odważałem paczki kilogramowe cukru. Na przykład robiłem to za pomocą dwóch ruchów. Także praca na akord, na umowę zlecenie. To jest przepis do pierwszej. E, robię to tak. Oczywiście Beersmith i tak dalej. E, ważę jedne szesnaście i pół plato e, w takim dużym garze trzydzieści litrów e, gotowego piwa. Czyli e, wlewam, e, wlewam więcej. E, trzydzieści trzy przecinek dwa wody w siedemdziesiąt jeden stopni, temperatura kroku spada do sześćdziesiąt pięć stopni, bla bla bla. E, osiem dwadzieścia cztery. Mamy tutaj trzy kilo.
Na raz. Żeby się nie pomyliło, bo już mi się raz to zdarzyło i nie chcecie wiedzieć, co się działo. E, odkreślam sobie tak po prostu ręcznie, że już trzy kilo, czyli osiem dwadzieścia cztery na trzy kilo zasypane. I robimy to tak. Teraz dopasujemy obroty. Ja bym to po prostu mielił chyba nie wiem ile. Z, z, długo. Długo. A tak stoję, mogę myśleć o dziewczynach, o żonie. No, właśnie. E, wiertara e, ślizga się po śrubie. Śruba jest nowa, dlatego ona musi zostać jakby wyro-, wy-, wyrobić się ta śruba. No i tak przez chwilę będzie się mi tutaj ślizgać. Nie wiem, czy nie za rzadko. Tak nie za szybko, ale nie za wolno, tu wszystko lata. Wrzeciono dojdzie do, do tego, że już nie będzie się ślizgało. Ale wolę to robić niż to robić ręcznie, bo zobaczcie, to jest trzy kilo. Tak po barley wine'u wiertarka naprawdę przeżywa ciężkie okresy i może się palić. Więc świadomie trochę daję jej e, odpocząć. E, chociaż ten słód e, bez mniejszych oporów powinien się śrutować, ale to jest, to jest toja z jakich za, za nie wiem, cztery dychy.
Już czuję ją, czyli się pali. To jest plastik, nie? Jest. Ile trwało? Minutę? trzy kilo. No i tak zrobię za chwilę e, całą resztę. Polecam, dobry sposób. Na szybkie śrutowanie. W międzyczasie, jak będę śrutował, e, dzieje się to bardzo szybko, jak jest wiertara, podlewamy garnek wodą, czyli wlewamy trzydzieści litrów, tu już jest pięć, teraz jest dziesięć, do trzydziestu trzech. Woda się gotuje, ma sześćdziesiąt stopni, czekamy do siedemdziesięciu jeden stopni i wtedy zarzucam ogromny zasyp e, słodów, który mam e, i zajmuje naprawdę sporo, bo tyle. Startujemy z, wrze- z plato szesnaście i pół, robimy trzydzieści litrów A I P y, potem dzielimy ją na pół. A I P A będzie chmielona na, do zacieru po trzydzieści, trzydzieści gram Equinoxa poleci. Czy to coś da, czy nie, nie wiem, muszę go zużyć. Uważam, że Equinox ostatnie zbiory były bardzo słabe, wobec tego no tak go zużyję. I teraz tak, jedną A I P w gotowaniu chmielimy, chmielimy na klasycznie, czyli gdzieś tam znalazłem sobie jakiś przepis, oczywiście na amerykańskich serwerach. Jest to tak: Cascade, Simcoe, Columbus, Centennial. Nie w tej kolejności, wszystko będzie w przepisie, aczkolwiek te chmiele biorą udział, plus zostaną, zostanie ta A I P A zachmielona na zimno jeszcze Centennialem i Simcoe. Lecimy z przepisem. Pale Ale e, strzegom e, osiem przecinek dwadzieścia cztery kilograma, e, Carapils dekstrynujący zero przecinek trzydzieści siedem kilograma, pszeniczny zero przecinek dwadzieścia siedem kilograma i to wszystko z chmieli.
Jak to powiedziałeś, kochany birofilu, jeżeli nie odpowiadają Ci piwa dostępne na rynku, uważ sobie piwo. Uważ, uważ, uważ. Nie odpowiadają mi A I P y z karmelem, nie wiem skąd ta moda, nie odpowiadają mi A I P y ze słodem melanoidynowym, nie wiem czy jakiś zamysł koźlakowego, koźlakowej A I P y. E, wobec tego sam se zrobię e, A I P bez karmelu. I teraz tak, e, chmiele. Jak już powiedziałem, trzydzieści gram leci Equinoxa na, do zacieru. Pomyślę jeszcze nad Equinoxem do brzeczki przedniej. E, to co mi zostanie. Dalej poleci tak, czyli to będzie wspólna baza chmielowa dla tych dwóch piw. Ale teraz yy, gotowanie będzie oddzielne na dwa gary. I tak, w jednym garze yy, trzydzieści trzy gramy Columbusa na sześćdziesiąt minut, czyli tomahawka, jak to kto woli. E, trzydzieści trzy gramy Centenniala na dwadzieścia minut. E, trzydzieści trzy gramy Cascade'a na dziesięć minut. I trzydzieści trzy gramy e, Chinooka na dziesięć minut. Czemu nie? E, drożdże, które będą użyte, to będą suchary, z tym, że one będą tak zbostowane, jakby podkręcone. Jakże tutaj warzyć East Coast, o, przepraszam, jaki East? West, West, West Coast I P A. No muszą być drożdże American, ojejku, American West Coast. West? Boże, teraz zobaczyłem, ale numer. A ja chcę uważyć East Coast. Nie no Boże. Ja mam wolny dzień dzisiaj, tak? I jeszcze raz. West Coast. American West Coast I P A. Żebyście się dobrze zrozumieli. A więc używam drożdży Bry dziewięćdziesiąt siedem Lallemanda, Danstara. Eee, tak, to są te drożdże. West Coast, West, jasne piwo, nie, nie East, Boże. Mi się to z Quake'em wszystko zaczyna, areną. Tam też tak jest. Dobra. Suchary, z tym, że będą zbostowane. Dlaczego? Dlatego, że e, mógłbym je wsypać, mógłbym pół torebki, mógłbym je uwodnić i tak dalej, i tak dalej. Ale nie robię tego. Uwaga, zrobię starter z tych drożdży. Robię to dziś, te-, teraz. Ja wiem, że generalnie pff, to powinno być jakoś dłużej i tak dalej. W każdym razie zadam je wieczorem, nakręcę je na mieszadle. Mam nadzieję, że ruszą, namnożą się, bo o to mi chodzi. Namnożą się i to wtedy zadamy do e, piwa. Starter robię na czymś takim. Jest to bardzo jasny e, ekstrakt słodowy, ekstra jasny. Nie chmielony. Już się przestraszyłem, że chmielony. E, w niektórych sklepach e, dorwiecie taki ekstrakt. Ekstra jasny, bardzo jasny. Jako że robię, e, robimy piwo w stylu West Coast, więc chcę uzyskać ekstra jasne piwo. Robię je na granicy dolnej, mar-, mar-, dolnego marginesu w kolorze w stylu, czyli jedenaście E B C. Tak bym chciał. dziesięć przecinek dwa E B C. dziesięć przecinek dwa E B C.
To jest masakrycznie nisko, czyli będzie, podejrzewam, że chcę zrobić bardzo jasne piwo, bardzo chmielowe, aż ten chmiel ma się po prostu wylewać z, z no właśnie, <laughs> z shakera lub z innego szkła sensorycznego. Sensoric Glass, bo tudzież Hamburg. Spojrzę na temperatur, sześćdziesiąt pięć stopni, oczekuję siedemdziesiąt jeden. Co jeszcze, co jeszcze z przepisem? E, szesnaście i pół chciałbym uzyskać plato. Mam nadzieję, że do dwóch i pół mnie odfermentuje, e, bądź niżej. trzydzieści trzy litry wody zadałem. Tak jak powiedziałem, siedemdziesiąt jeden stopni, następuje zasyp. E, Dosypałem gipsu piwowarskiego. To, to teraz do tej gotującej się wody. Gips, gipsu piwowarskiego, który ma e, uwydatnić chmielowość. Taka moja malutka sztuczka. dziesięć gram, bo tylko tyle miałem e, gipsu na trzydzieści litrów wody. Powinno być na dwadzieścia. No, to by było na tyle chyba. To by było chyba na tyle. Co tu jeszcze wam powiedzieć? No nic. E, robię starter, zaraz go zakręcę. E, oczywiście są i przeciwnicy i zwolennicy starteru, a już w ogóle do suchych drożdży. Gdzieś tam się naczytałem, że to w ogóle jakiś tylko pajac może coś takiego wymyślić. No nie tylko, nie tylko. Mogę też ja to wymyślić, robię to nie po raz pierwszy. Udawało mi się. Im więcej drożdży, dla mnie, tym lepiej. Tym szybciej ruszy fermentacja. Im szybciej ruszy, tym ja będę bardziej zadowolony. Fermentacja tak w ogóle będzie się odbywać w szesnastu stopniach, bądź w piętnastu. W tej e, znanej tutaj witrynce. Ja jeszcze spojrzę, jaki jest zakres działania temperatur. Rehydryte, rehydret, rehydret, rehydryte, dobra, uwodnienie trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni. Ok, ja to wykręcę po prostu na mieszadle, ale temperatura pracy. Ciekawe, czy tu jest w tych Danstarach jeden gram na litr, tak? jeden gram na litr. E, no to tu jest jedenaście gram. No i tutaj mamy za, teraz ząg. Powinienem dwóch saszetek użyć. Ale z mieszadła mam nadzieję, że jedna saszetka wystarczy. Mieszania na piętnaście minut. Mieszania, mieszania szczepów nie radzę, odradzam. Bo, no niby jedna rodzina drożdży, ale, ale nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak patrzę, czy oni są po terminie. B B D to jest best before. Bo tu jest, kurczę, słabo. Jest to, nie widzicie. Styczeń dwa tysiące piętnasty. Hmm.
Hmm. Saccharomyces cerevisiae. Dobra. Zobaczymy, czy się namnożą, czy nie. Jak nie, no to użyję innych. Chciałbym tych użyć. E, wszystko ze studia nagrań e, warzelniczych. E, tak jak już powiedziałem, jedna będzie, e, że tak powiem, e, A I P A na Columbusie, Simcoe, czyli Columbus łamane przez Tomahawk Simcoe. Hmm, co tu jeszcze mam? Cascade i Centennial. A druga będzie tylko i wyłącznie single hop Jarrillo, bądź Jarillo, tak dwadzieścia gram, pięćdziesiąta minuta, czterdziesta minuta, dwudziesta minuta, siódma minuta. Dwie paczuszki, sto gram, sto gram, coś tam poleci na pewno na zimno. Equinox. Resztki właściwie Equinoxa gotowe. Jedziemy!